Nadszedł ten czas i nadeszła ta pora, by podsumować miesiąc i zabić potwora. <laughs> No więc cyk, lecimy od początku. Założyć firmę, montaż, produkcja wideo. Ogólnie w tym kierunku jakby cały czas prowadzone są i poznaję nowych ludzi i dowiaduję się nowych rzeczy odnośnie prowadzenia firmy, prowadzenia firmy, rozliczania podatku, więc jakby cały czas się edukuję w tej kwestii. Aczkolwiek wiem, że to prawdopodobnie będzie odłożone na późniejsze miesiące, drugi, na pewno drugą połowę roku, ponieważ pewne współprace yy, będę podejmował, które to odroczą ten pomysł założenia firmy na późniejszy czas, ale o tym dowiecie się w kolejnych miesiącach. Dalej, rozwój Instagrama, piętnaście postów. Tak, to był Erasmus, to chyba to był ostatni jeszcze ze stycznia. Tak, trzydziestego pierwszego stycznia, czyli to jest pierwszy z lutego jakoś. Drugi lutego, tak, no to lecimy. Od bądź tak pozytywną osobą, aż negatywne zaczną cię unikać. Liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na cztery, na piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście! Hej Paweł, tu było piętnaście, a dzisiaj jest dwudziesty siódmy. To ty masz osiemnaście, to coś ty się planu nie trzymasz. No nic, pisamy osiemnaście na piętnaście, na zielono, lecimy dalej. Własny produkt, usługa, yy, nauka. No więc sytuacja wygląda, że cały czas się douczam pewnych rzeczy, aczkolwiek mam już w głowie kilka pomysłów, jak zrobić takie nawet krótkie, na zasadzie zrobić takiego krótkiego e-booka albo P D F-a, powiedzmy z jakimiś tam, nie wiem, technikami produktywności albo technikami na koncentrację. Takie po prostu pro-, proste, użyteczne, żeby w pięciu, na przykład pięć kroków czy pięć sposobów, jak się, nie wiem, zmotywować, jak się, jak, nie wiem, efektywniej pracować. Tego typu rzeczy. Myślę, że to w ciągu dwóch miesięcy to ogarnąć, ale w ciągu chciałbym miesiąca przyszłego, czyli w marcu. Inwestować w siebie pewien procent pieniędzy. Ten cel w ogóle muszę troszkę doprecyzować, bo odkąd już sobie zrobiłem jakby taką rozpiskę, mm, jak zarządzać swoimi dochodami, jak robić taki cały budżet domowy, to też na pewno jest w innym filmie. To no to jest dwadzieścia procent. Na ten miesiąc miałem budżet tysiąc pięćset, bo chciałem troszkę sobie nadrobić, yy, z, tutaj z Erasmusów i z innych rzeczy sobie odłożyć troszkę, więc starałem się właśnie dosyć skromnie <laughs> wszystko ogarnąć i się udało. I łącznie na rozwój inwestycji wydałem niecałe tutaj trzysta złotych, więc w sumie jest to dwadzieścia procent. Tylko właśnie u mnie to jest jako jedno konto, tylko w Excelu sobie to rozwiłem po prostu na dwa osobno rozwój, czyli na przykład książki, yy, jakieś tam kursy, a inwestycje takie typowo inwestycje. Chociaż nie wiem, czy to czasami też nie pomieszałem, jak jechałem na konferencję, że wpisałem sobie jako inwestycja. Aczkolwiek całe to omówienie, jak, co, na co mi idzie, jak to sobie też dywersyfikuję, jest omówione w innym filmie. Także zapraszam. Dalej, rozwinąć TikToka, dziesięć filmów chciałem dodać w lutym, w, w styczniu miałem dodać też dziesięć, nie wyszło, bo pięć, policzmy ile teraz wychodzi. Tutaj teraz prawdopodobnie widzicie screena z trzeciego lutego albo początkiem lutego.
A teraz zobaczcie, jak jest teraz na stan dwudziestego siódmego lutego. Dodałem trzynaście postów konsekwentnie. To wszystko, to wszystko. Także TikTok to jest naprawdę coś, no, grubego, grubego. Także cyk, trzynaście na dziesięć zaliczone. Znaczy nie podpalam się jakoś bardzo tego TikToka, ale działam w nim, no bo przyglądam się, po prostu działam. Tak mówi Gary, tak mówi Osman, tak, tak robi Mirek. Więc jak oni to wszyscy robią, no to i ja robię. <laughs> Robię i ja. Dalej, realizować zyski z krypto. Tu sobie nadal to jest cel na późniejszy, że tak powiem, okres roku, a może i końcówka dopiero, bo różna ta sytuacja wynika. Dalej, rozwinąć bloga, trzy wpisy. No tutaj powiem wam jak zawsze klapa. <laughs> Aczkolwiek na swoją obronę powiem, że coś się już dzieje. Już nawet we vlogu to widać.
trzydzieści osiem.
Uczymy się dalej, <laughs> tym razem od Mirka.
Nieprawda,
Nie wiem, czy wiecie, ale ogólnie jak jeszcze byłem w Londynie, to założyłem bloga, sprawdzam, czy działa. Gdzie po prostu na nim stwierdziłem, że będę sprawdzał, czy i jak działają jakby techniki zwiększające nasze możliwości, czyli to jest coś, co na maksa mnie jara. Także odświeżyłem sobie lekko kurs, ogarnąłem jakby notatki, procesy, co mam, jak robić, kiedy i yy, w przyszłym miesiącu już naprawdę, naprawdę to jest... Ustalę sobie, to jest cel każdego dnia, to będzie ten blog, blog, blog. Przynajmniej musi powstać jeden albo nawet dwa wpisy chciałbym, żeby powstały w przyszłym miesiącu i chciałbym zacząć budować listę mailingową. To jest taki najważniejszy cel na marzec. Dalej, zarabianie z działalności online to będzie powiązane z blogiem i z własną, z własną, z własnym, z własnym produktem, usługą online, więc zostawiamy. I codzienne vlogi, trzydzieści. No to będzie hit, bo na pewno wiem, że w tym miesiącu tyle nie było, bo bardzo dużo podróżowałem, jeździłem, no ale liczmy. Cyk, zaczynamy czwartego lutego, jeszcze nie jest trzeci luty, czyli to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia i dwadzieścia jeden. One jeszcze będą, będą opublikowane w najbliższych dwóch dniach. Wow, dwadzieścia jeden. No więc Pawełku, znowu nie osiągnąłeś celu. Yes, yes, yes! <laughs> Dlaczego się cieszę? Ponieważ jestem naprawdę z siebie zadowolony, bo na tyle podróży, ile miałem, jakby ile byłem w trasie, ile podróżowałem, ile gdzieś byłem, że gdzieś jechałem na dwa, trzy dni, to na, na, z Erasmusa wróciłem trzeciego i teraz na Erasmusa też wyjeżdżam y, jutro, czyli dwudziestego ósmego, to już te dni odpadają tak naprawdę. I jestem naprawdę z siebie zadowolony, bo często było tak, że wracałem, nie wiem, dwudziesta trzecia do domu i po prostu siadałem, zgrywałem na komputer z całego dnia dane, czy tam z dnia wczorajszego i siedziałem, nie wiem, do wpół do pierwszej, to montowałem, wrzucałem. I to też widać w każdym vlogu, kto mnie ogląda, to w sumie każdego dnia to, to widzi, jak to wygląda. Więc naprawdę jestem z siebie zadowolony. I widzicie, to jest właśnie coś, że porażka, niby porażka, ale tak naprawdę to jest sukces, bo Problem nie jest to, że mamy małe cele. Problem jest to, że właśnie mamy... Problem nie jest to, że mamy za duże cele i ich nie osiągamy. Problem jest to, że mamy za małe cele, ale je osiągamy. I się posuwamy za mało. A ja sobie rzuciłem horrendalne cele, no nie wiem, trzydzieści vlogów to jest każdego dnia trzeba nagrywać, a przy moim stylu życia to jest naprawdę ciężkie. No ale nawet jak nie osiągnąłem tego celu trzydzieści, mam dwadzieścia jeden, kurczę, jestem spełniony. No i jest gitara. Też coś z tego jestem mega dumny, zakończenie moich filmów. Do tej pory to wyglądało tak.
It's time for fifteen minutes self-development.
Dziękuję za twój czas. No i tu były odnośniki, żeby zasubskrybować lub oglądać ponownie. Jakiś inny ten. A dzisiaj popracowałem troszkę nad tym i wygląda to tak.
Więc pozdrawiam, zachęcam, cześć!
No i tu będą, wiecie, tu do subskrypcji będzie, a tutaj będzie do kolejnego wideo. Także kroczek do kroczka, po kroczku i lecimy naprzód. Dalej nauka social mediów. Tutaj wskaźnikiem jest liczba obserwujących. Jakby to jest taki wynik, że widać, że jestem skuteczny, że to potrafię. Ciekawe, bo ja na luty nawet tego nie wpisałem, miałem zapomniane, więc nie wiem, jak to się stało. Więc po prostu zobaczmy, ile było. tysiąc dwieście było w styczniu. Na dzień dzisiejszy, czyli dwudziestego siódmego drugiego mamy tysiąc trzysta sześćdziesiąt pięć. Także ładnie, ładnie, sto pięćdziesiąt w górę, wow! Ale ekstra. <laughs> Także jest super, tym bardziej, że patrząc na rok wcześniejszy, to tu miałem przyrost, tylko tu miałem. W sierpień, wrzesień miałem przyrost sto, bo wtedy właśnie zacząłem działać z tym Instagramem, z YouTube'em, ze wszystkim, więc się tak troszkę rozhulało, zrobiło głośno. No a tu wiem, że na pewno nie spełniłem tego jakby celu, że przyrost sto miesięcznie, więc y, tu był problem, a w tym miesiącu jest sto pięćdziesiąt ponad, więc wow! Także dziękuję wam wszystkim, którzy mnie zaobserwowaliście, którzy mnie obserwujecie, którzy wspieracie mnie.
Którzy się głosowali na mnie, którzy się wspomagali mnie. Dziękuję. Bo to garstka Polaków.
<laughs> Kolejne, poznać ludzi z Instagrama. No ten cel naprawdę wyszedł mi naprawdę wspaniale w tym miesiącu. Poznałem bardzo dużo osób w tym miesiącu i z Instagrama, i nowe osoby, i na klubie przedsiębiorczości poznałem wiele osób. I poznałem Mateusza, z którym będę współpracował, i poznałem w końcu e, Roberta z I tak zdasz. Poznałem też, w ogóle przez to, że nagrałem e, jeden materiał po angielsku cały po prostu, żeby sprawdzić sobie swój poziom, na ile się zwiększył od ostatniego miesiąca. To przez to odezwała się do mnie osoba, taki Mateusz, który po prostu chciałby ćwiczyć sobie też angielski swój i po prostu zgadaliśmy się na Zooma i zaczęliśmy sobie rozmawiać po angielsku. Więc no to jest coś niesamowitego po prostu, jak po prostu dzieląc się tym, co robię i jakby powiedzmy daję się poznać innym i te osoby powiedzmy ja mogę pomóc im, oni mogą pomóc mi i po prostu nawzajem sobie pomagamy. Przez to znaczy, że po prostu się odważyłem i zrobiłem coś niekomfortowego. Spontanicznie też poznałem Paulę z Krakowa, gdzie poz- poznałem ją na Zoomie jadąc do Krakowa i w trakcie jak będąc w Krakowie spotka- powiedziałem, że słuchaj, w sumie to mam godzinkę czasu, możemy się spotkać na żywo. No i tak wyszło, takie nowe, zna- nowe znajomości. No i też mega jestem wdzięczny za rozmowę, tłustą rozmowę w tłusty czwartek z Olgą Pazio, bo też się bardzo fajnie gadało i, i na pewno myślę, że w przyszłych miesiącach czekajcie, aż, aż, aż się poznamy, bo <laughs> znaczy ja bardzo bym chciał ją poznać, mam nadzieję, że ona mnie też, tak po prostu na żywo spotkać się, bo ciekawe rozkminy ma naprawdę.
Pan Dariusz Sieradzki, normalnie bombowy człowiek, prowadzi bombowy marketing, mega ambitny człowiek. I cyk, jesteśmy w Dębicy. Proszę bardzo, kogo my tu mamy? Pan bombowy. I pierwsze co, robi, co idziemy robić? Bombowo idziemy morsować.
Oczywiście, że tak.
Mega się cieszę, że mogłem go spotkać, pogadać na żywo, na wszystkie tematy, wymieniliśmy się doświadczeniami, więc no jestem mega zadowolony z takiego obrotu spraw. Zwiedzić nowy kraj. No Hiszpania mi tutaj nie cykła. Ja nie wiem, jak to się stało, ale po prostu mi nie cykła. Znaczy tak miało być po prostu. Załapałem jechać na, na, do, Hiszp- na, do Hiszpanii na kurs gotowania, na staż na trzy miesiące, ale trochę się, znaczy cieszę się, ja to opowiadałem w pewnym vlogu, ponieważ te trzy miesiące bym musiał wszystko odłożyć, moje plany, ambicje. Wszystko musiałbym odroczyć do trzy miesiące później, bo musiałbym te trzy miesiące spędzić tam. Więc y, to był plus i minus, więc tak naprawdę się cieszę, ponieważ, ponieważ trafił mi się Erasmus, więc właśnie już jutro jadę na Erasmusa. Co prawda nie w inny kraj, bo jadę w nasze polskie góry, w okolice Zakopanego, ale jest temat przedsiębiorczość i mają być fajne kraje i fajna tematyka. I wiecie, fajna miejscowość, lubię właśnie góry, zaciszny taki domek w górach, z dala od miasta, no... No, więc się cieszę. <laughs> Kolejny cel, nauczyć się stać na rękach. No, cały czas się uczę, pierwsze próby, już kolejne bez, bez ściany, bez, bez oporu ściany już były, także powoli do przodu. Zainspirować innych w tym miesiącu siedem osób. Co to jest fajnego, nie, nie zliczyłem tego, zaraz to zobaczę, ale na Instagramie ogarnąłem sobie wszystko. A mianowicie tu będę to wyliczał, jest projekt Inspiracja. Cel zainspirować sto osób i tu po prostu każdą osobę pojedynczo sobie teraz dodaję.
Myślę,
Także jest trzy, bodajże jest dwanaście teraz wpisanych, tak? Albo i więcej. jedenaście, dwanaście, trzynaście, trzynaście, no. Ty, Paweł, ale trzynaście to jest pięć plus siedem to jest dwanaście, czyli jak za dwa miesiące mam trzynaście, to cel zrealizowałem! To jest! <laughs> Pomocnik, pomóc dwóm osobom. Jednej dziewczynie pomogłem ostatnio z walizką. Matko boska, nie wiem, jeżeli to ogląda, to pozdrawiam serdecznie. Wyobraźcie sobie, miała dziewuszka, no nie wiem, no, no studiowała chyba, ale taka jakaś no mała postura, czy mała postura, taki szczupła i w ogóle taka malutka, a walizka była większa, no jak u mnie po pas, centralnie. Jak ja ją podniosłem, to ja nigdy na siłowni nie dźwigałem takich ciężarów, jaka ta walizka była. A wiecie, to były takie wielkie schody, jak są, jak jest peron, że powiedzmy trzeba przejść z jednego do drugiego, to jest przejście podziemne. Więc tam jest tak przynajmniej z dwadzieścia pięć trzydzieści schodów, trzeba było przejść tą walizką, przejść pod spodem i znów wynieść. Naprawdę ta walizka ważyła z czterdzieści kilo. Więc no tej dziewczynie pomogłem. <laughs> No i drugiej pani pomogliśmy razem z kolegą, w sensie kupiliśmy jej na dzień przed tłustym czwartkiem. Byliśmy w Biedronce i pani nas zaczepiła, czy, nam, czy byśmy jej nie kupili jogurcika. No więc kupiliśmy jej jogurcik i bułkę i pączka i jeszcze kabanosy i, i, i wiele innych rzeczy. I myślimy, a proszę bardzo, na tłusty, czwar- tłusty czwartek wszystkiego dobrego, niech się, niech się darzy, więc, więc ten...
A to na tłusty czwartek, bo jutro, jutro mamy tłusty czwartek.
No, tak?
Tak, także
To nie wiedziałam.
A to jeszcze ode mnie.
I oj, kochany.
Bułeczka i mięsko. Kabanoszy. Proszę bardzo.
wszystkiego dobrego.
Wzajemnie. Widać jak po prostu. To się odżywa.
Jeszcze jedno! Morsowanie! Taram! <laughs> Tak reaguję na zimną wodę! Oh. Oh. Oh, yeah. Powiem, że nie jest tak tragicznie, jak myślałem, że jeżdżę na pierwszy raz. Uff. Naprawdę hit z tym morsowaniem. Jak się przełamałem sobie pierwszy raz w tym miesiącu, no to już w tym miesiącu byłem chyba ze trzy razy. Więc no naprawdę jest hardkorowo, jest kozacko, bardzo fajne doświadczenie. Długo się z tym jakby tak zbierałem do tego, ale w końcu się przełamałem i naprawdę to jest super uczucie, super doświadczenie, super takie przełamanie się, taka trochę też bariera e, wewnętrzna, ale powiem, powiedziałbym, że nawet nie jest tak jakoś ciężko pod względem tego, tej bariery, że naprawdę ciężej już mi było wejść, albo może tak samo, a nawet ciężej w lecie wejść do, powiedzmy, Bałtyku, do zimnej wody, niż teraz w zimie wejść do zimnej wody, naprawdę. Więc, no i uczucie jakie jest potem, to jest naprawdę takie ciepełko. Tak bym to określił, to jakby grzała wódeczka, tylko że wódka grzeje tak na ciepło, a to grzeje na zimno. Po prostu jest taki ciepły, zimny prąd. Takie bym to uczucie. No i wiadomo, endorfiny, wszystko to jest... Uff, polecam każdemu. Jeżeli podobał Ci się ten filmik, zostaw łapkę w górę oraz subskrybuj ten kanał. Daje mi to dużą motywację do działania i dzięki temu też Ty, mój drogi widzu, będziesz na bieżąco, a więc pozdrawiam, zachęcam, cześć!